Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Simona Patalano i Angela Fabiani, Orędzie Matki Bożej, na czasy ostateczne. Simona. Zobaczyłam mamę, była cała ubrana na biało. Na głowie miała biały welon w złote wzory, który okrywał także jej ramiona, oraz koronę z 12 gwiazd. Mama miała ręce wyciągnięte w powitaniu, a w prawej ręce długi różaniec święty. Bose stopy mamy spoczywały na świecie, globusie, wokół którego kręcił się pradawny wróg w postaci węża, ale matka trzymała go mocno w miejscu, miażdżąc go prawą stopą. Chwała niech będzie Jezusowi Chrystusowi. Moje drogie dzieci, kocham was i widząc was tutaj w moim błogosławionym lesie, napełniam moje serce radością. Moje dzieci, otwórzcie swoje serca i pozwólcie działać Duchowi Świętemu, niech On napełni was radością, niech was uformuje, bądźcie jak miękka glina w rękach Pana. Moje dzieci, kocham was miłością ogromną, słuchajcie mojego głosu, moje dzieci, nie zatwardzajcie waszych serc. Dzieci, pozwólcie mi prowadzić was do Jezusa. Moje dzieci, kocham was i proszę was, pozwólcie się kochać. Czekają was ciężkie czasy, moje dzieci, proszę posłuchajcie mojego głosu. Wprowadzajcie w życie moje rady. Moje dzieci, umacniajcie się sakramentami świętymi, klękajcie przed Najświętszym Sakramentem ołtarza, tam mój Syn jest żywy i prawdziwy, tam czeka na was. Moje dzieci, bądźcie jak wartownicy czekający na świt, bądźcie gotowi z różańcem świętym w rękach. To nie jest amulet, dzieci, ale silna broń przeciwko złu, jeśli używacie jej z miłością i wiarą. Kocham was, moje dzieci. Jestem dla was, moje dzieci, jestem królową i matką wszystkich narodów, przychodzę, aby pokazać wam drogę, która prowadzi do mojego i waszego ukochanego Jezusa, przychodzę, aby wziąć was za rękę i prowadzić was po drodze. Moje dzieci, jestem drzwiami, środkiem, a nie celem, prowadzę was do Pana, kocham was i chcę, abyście wszyscy byli zbawieni. Tylko Pan zbawia, buduje, uzdrawia, tylko w Nim jest prawdziwe życie. Moje dzieci, kocham was, uczcie dzieci modlitwy, one są przyszłością. Twórzcie coraz więcej wieczerników modlitwy, niech każdy dom będzie uperfumowany modlitwą.
Dzieci moje, nie zniechęcajcie się w chwilach bólu i próby, zwracajcie się do Pana, a On nie będzie zwlekał z przyjściem wam z pomocą. Kocham was ogromnie, moje dzieci. Teraz udzielam wam mojego świętego błogosławieństwa. Dziękuję wam, że pospieszyliście do mnie. Angela. Tego popołudnia mama ukazała się jako królowa i matka wszystkich narodów. Miała na sobie różaną suknię i była owinięta dużym i szerokim niebiesko-zielonym płaszczem, ten sam płaszcz okrywał także jej głowę. Na jej głowie znajdowała się korona królowej. Ręce dziewicy Maryi były zaciśnięte w modlitwie, w jej rękach znajdował się długi różaniec święty, biały jak światło, sięgający prawie do stóp. Jej stopy były nagie i położone na świecie, globusie. Świat był spowity wielką szarą chmurą. Było tak, jakby świat wirował w pionie i widać było sceny wojny i przemocy. Mama miała piękny uśmiech, ale jej twarz była smutna i zmartwiona. Matka Boża stopniowo zsuwała część klapy swojego płaszcza nad świat, przykrywając go. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci, dziękuję wam, że jesteście tutaj. Dziękuję, że po raz kolejny odpowiedzieliście na to moje wezwanie. Moje dzieci, jeśli tu jestem, to dzięki ogromnemu miłosierdziu Boga, który pozwala mi być tu wśród was. Drogie dzieci, dziś znów jestem tu, aby prosić was o modlitwę, modlitwę za ten świat, który coraz bardziej pogrąża się w ciemnościach i jest opanowany przez zło. Moje dzieci, módlcie się o pokój, coraz bardziej zagrożony przez potężnych tej ziemi. Moje dzieci, odmawiajcie codziennie różaniec święty, bardzo potężną broń przeciwko złu. Jestem tutaj, aby przyjąć wszystkie wasze prośby o modlitwę, jestem tutaj, ponieważ was kocham i moim największym pragnieniem jest móc was wszystkich uratować. Wtedy mama powiedziała do mnie, spójrz, córko. Mama wskazała mi konkretne miejsce, na które miałam patrzeć, zobaczyłam obrazy następujące jeden po drugim, było to jak oglądanie filmu, który szybko posuwa się do przodu. Pokazała mi sceny wojny, potem Morze Śródziemne.
Były tam ustawione statki. Córko, módl się ze mną. Pomodliłam się razem z mamą, po czym znów zaczęła mówić. Córko, naucz się zwalczać zło dobrem, bądź światłem dla tych, którzy wciąż żyją w ciemności. Niech twoje życie będzie przykładem dla tych, którzy jeszcze nie znają Bożej miłości. Bóg jest miłością, a nie wojną. Kochane dzieci, czekają was ciężkie czasy. Są to już czasy bólu i próby. Moje dzieci, proszę was o modlitwę za mój ukochany Kościół. Módlcie się dużo za Kościół, nie tylko za Kościół powszechny, ale także za wasz lokalny. Moje dzieci, w waszym Kościele jest zbyt wiele podziałów, zbyt wiele frakcji. Bóg jest miłością, Bóg jest jednością. Jezus przyszedł, aby służyć, a nie być obsługiwanym, podczas gdy wielu księży korzysta z posługi, aby być obsługiwanym. Wtedy matka wyciągnęła do mnie rękę i powiedziała, chodź ze mną. Poczułam, że wznoszę się w górę i miałam wrażenie, że jestem zawieszona razem z nią. Pode mną było tak, jakby była duża tafla szkła. Palcem wskazującym wskazała, że mam patrzeć. Patrz, córko. Spojrzałam w dół na tę dużą przezroczystą płytę, na której zaczęłam widzieć sceny wojen, różnych haniebnych wydarzeń, sceny przemocy i prostytucji. Wszystko brutalne i złe. Wtedy matka powiedziała do mnie, a teraz chodź ze mną. Znalazłam się na placu Świętego Piotra, trwała celebracja eucharystyczna. Po prawej stronie siedzieli biskupi i kardynałowie, po lewej kapłani i wiele różnych zakonów. Mszę świętą odprawiał i przewodniczył jej papież Franciszek. W pewnym momencie wielka błyskawica rozświetliła cały plac i miała uderzyć w krzyż, ale pomimo tego, że powstały bardzo wysokie płomienie, krzyż nie został uszkodzony. Ziemia zaczęła się mocno trząść, a przed ołtarzem pojawiło się wielkie pęknięcie, wszystko nadal się trzęsło. Wielu biskupów, księży i innych zakonów, którzy byli tam obecni, padło na kolana, niektórzy twarzą do ziemi, inni zaś stali, niewzruszeni. Papież podszedł do krzyża i ucałował jego stopę. W tym momencie matka rozpostarła swój wielki płaszcz i przykryła wszystko. Stopniowo ziemia znów się zamknęła.
Znów zaczęła mówić. Dzieci, nie bójcie się, siły zła nie zwyciężą i w końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. Kochane dzieci, bądźcie żywymi płomieniami, nie gaście waszej wiary i módlcie się, aby nie zaginęło prawdziwe magisterium Kościoła. Dzieci, te lasy są moimi błogosławionymi lasami, tu powstanie mały kościół, a potem duży. Proszę, niech nie będzie wśród was podziałów, bądźcie zjednoczeni. Następnie modliłam się z matką za Kościół, a na koniec poprosiłam ją o błogosławieństwo dla wszystkich, którzy polecili się moim modlitwom. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.